Cześć, jestem Niebieski, a to jest kolejny odcinek nowego sezonu z Factorio. Oczywiście tylko teraz to wspominam, bo potem już nie będzie potrzeby. <laughs> Widzę rybki. I wiecie co, rybki to ja sobie akurat złapię, ponieważ rybki są dość dobrą rzeczą. Szczególnie na tym poziomie trudności, ponieważ będę mógł zniszczyć te gniazdo bez większego problemu, bo rybki leczą. <laughs> Rybki leczą, a to jest dobre. Tak zauważyłem sobie przed odcinkiem, to myślę, że zbiorę. Szczególnie, że w tym momencie tak czekamy, aż wszystko mi się skrafci i aż zdobędę odpowiednią technologię. Zdobędę odpowiednią technologię, złapię nieco surowców też. O, widzicie, tutaj to zanieczyszczenie tak leci, bo to pustynia. Właśnie zauważyłem, że mam tutaj też uran obok siebie. Wiem, że ropa jest wysoko, wysoko na górze, ale te uran w tym miejscu całkiem przyjemne. Całkiem przyjemne. To może się przydać, znaczy przyda się na pewno. Przyda się na pewno. A przy okazji te martwe drzewa też sobie zbiorę. Zebranie martwych drzew spowoduje, że będę miał drewno, które będę mógł wykorzystać na przykład na zrobienie słupów elektrycznych, które też będą mi potrzebne. Hehe. Dobra, moje żelazo już tutaj jest, całkiem przyjemnie. Miedź też jest. Będę potrzebował tak, no zdecydowanie przynajmniej ko kolejnych silników parowych oczywiście. Będę potrzebował też więcej elektry elektrycznych wiertnic górskich. Te będą mi zdecydowanie potrzebne, natomiast te tutaj wiertnice wydobywające wungiel już je sobie usunę. Te już nie będą mi aż tak konieczne w tym momencie. Bardziej kolejne silniki. No zdecydowanie. Poza tym, no słupy elektryczne też chyba dobrym pomysłem byłoby nieco skrafcić. Brakuje mi miedzi. Brakuje mi miedzi, a noc nadchodzi. Hehe. Dobra, jest już miedź. Dobrze będzie, jak uzbrojenie mi się teraz odblokuje, to będę mógł stworzyć karabin maszynowy. A jak stworzę karabin maszynowy, to pójdę, zajmę się tymi tutaj mrówami, które są w tym miejscu. Tamte mrówy, tamte mrówy będą mi przeszkadzać jako pierwsze, więc je jako pierwsze usunę. I to brzmi jak całkiem niezły plan. Laboratorium, dobra. Więcej badań, proszę bardzo. Może powinienem też stawić kolejne laboratorium, żeby przyspieszyć nieco tworzenie.
Tak, nieco szybsze badania raczej mi się przydadzą, więc złapię nieco miedzi. <laughs> Złapię miedź. Mam już automaty montażowe. Mam już automaty montażowe, ale nie mam nigdzie prądu odpowiedniej ilości. Wyciągnę sobie tutaj sieć elektryczną. Tak, wyciągnę sobie tutaj sieć elektryczną. Zapomniałem, e, przyzwyczajenie z ShapeSeo. Z shiftem się nie kładzie rzeczy, chyba że to są blueprinty. A w tym momencie blueprintów raczej nie mam ochoty stawiać, więc to już jest tylko przyzwyczajenie, od którego za szybko nie odejdę. Dobra, może być tutaj. Ja już tutaj mam surowce w tym momencie. Mam surowce. Kolejne laboratorium. Laboratorium sobie stworzę oczywiście. Zechcę stworzyć też podajniki. Myślę, że takie trzy na razie starczą. Zabiorę też stąd te laboratorium i wstawię je sobie tam wyżej. I już zautomatyzuję badania. Co zdecydowanie usprawni praktycznie wszystko, co tylko się da. I kolejny automat także sobie stworzę, bo czemu nie? Przy okazji myślę, że takie trzy skrzynki, skrzynki na surowce, to już zakończyło swoją działalność, jak widzę. To, że mi to automatycznie tutaj jakby usunęło, dało do usunięcia, też jest związane z modem. Pamiętam, no, automatyczne usuwanie tych tutaj wiertnic spalinowych. Znaczy nie tylko spalinowych, wszystkich, wszelkich wiertnic. Jednak chyba nieco tutaj uruchomię wciąż, żeby nieco tego węgla wciąż jednak przychodziło, ponieważ go wykorzystuję na bieżąco. Dobra, proszę laboratoria i poproszę dwa automaty. Jeden i drugi oczywiście to tak to wszystko ułożyłem, że nie jest to w dobrym miejscu, przynajmniej nie takim, jakby mogło być. Dobra, jeden, drugi automat. To idzie tu, tu będą tworzone fiolki. Tutaj żelazne koła zębate. Gdzie są moje podajniki? Tu są moje podajniki. Bardzo dobrze. Fiolki od razu tutaj będę wrzucał. Natomiast będę potrzebował jeszcze jednego podajnika. Jeszcze jeden podajnik, dziękuję.
I ten podajnik będzie ze skrzynki brał sobie. Skrzynka też idzie tutaj na dół. Jedna skrzynka tu, druga tu. I tutaj w skrzynce będzie miedź. A tutaj w skrzynce będą żelazne płytki. I podstawowe badania zaczynają być automatyzowane. E, przy okazji jeszcze jeden podajnik. Jeszcze jeden podajnik, gdzie moja miedź? Do podajników miedź jest potrzebna. Ten podajnik będzie tutaj przerzucał badania, jak będzie za dużo. <laughs> Znaczy jak będzie tutaj za mało, to wtedy będzie przerzucał. I to już jest duży plus. Dodatkowo karabin automatyczny i amunicja. Dzięki temu pistolet będę mógł sobie wyrzucić. Wyrzucić sobie pistolet. A co ja z nim zrobię, jak go nie wyrzucę? Crafting speed bonus, jej, kolejny poziom. <laughs> Hehe, trzeci. Dzięki temu będę mógł skraftować więcej amunicji szybciej. To wciąż nie jest jakoś dużo szybciej. Tutaj upominam, że to wciąż nie jest dużo szybciej. To nie jest coś, co psuje rozgrywkę. Ale tu brakuje właśnie węgla. To węgiel już tam jest. Bardzo dobrze. Więcej miedzi. Pytanie, czy tutaj są jakieś potworki. Więcej amunicji. Stworzyłem skrzynkę, stworzyłem sobie skrzynkę. Tutaj chcę odłożyć sobie pistolet. Dobra, zobaczymy w lewą stronę. Czy są tutaj stworki, ponieważ to już zanieczyszczenie mi sięga. Chciałem usunąć stworki, jeżeli tam się pojawią. Przy okazji teraz ten, ten obszar tutaj znacznie się zwiększył. Więcej, zdecydowanie więcej rzeczy do zrobienia tam co jest, więc więcej piecy, więcej wiertnic, więc się zanieczyszczenia zwiększają. Dobra, tu są potworki, a tutaj jest las. Ten las tutaj bardzo mi pomoże, ograniczy ekspansję zanieczyszczeń, więc tu stąd, stąd mnie prędko nie zaatakują. Więc tak, tamci. Tamtych muszę zniszczyć na pewno. <laughs> Bo moje zanieczyszczenia już tam idą. Idą już tam. I problemy stwarzać będą. Tu brakuje.
Tam brakowało paliwa znowu. Z tych miedzianych płytek, no trochę mam, wystarczy. Wciąż chcę większą ilość amunicji. Chcę wciąż większą ilość amunicji. Nie mam za wielu płytek żelaznych mimo wszystko. Być może dobrym pomysłem byłoby zwiększyć. Czemu tu się zmniejsza? A nie, to idzie. To znaczy, że ten silnik mimo wszystko ma więcej niż potrzebuje. Dobra. To sobie zabiorę. Stworzę z tego amunicję. Muszę mieć pewność, że amunicji będę miał odpowiednią ilość. Dodatkowo poza amunicją rybki. Dla uleczenia ran. Leczenia ran. I potem wolka. Dobra, rybki, toś, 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 chodźcie tu. Nawet ciekawy, spory zasięg, jeżeli chodzi o łapanie. Tutaj jest. Dobra. Taka setka może wystarczy. Być może nawet więcej dobrze, jak będę miał. Za każdym razem powiem tak, im więcej, tym lepiej. Przynajmniej w tym wypadku. Potem dłużej przeżyję. Jak będę atakowany. Przy okazji mógłbym sobie zrobić też zbroję. Zbroję. Czy ja chcę stworzyć, robić w ogóle zbroję? Lekko zbroję chyba tak. A z tego co wiem, pancerz w pewnym momencie zaczyna spowalniać. A to w pewnym momencie. Nie tak, że całkowicie spowolni mnie też. Dobra, potrzebuję też więcej węgla. Węgiel idzie tu. Poproszę o żelazne płytki i stworzenie mi pancerza. Mi pancerz został stworzony. Bardzo dobrze. Tutaj miedziane płytki. A żelazne płytki idą ze mną. I będzie tworzona z nich amunicja. Dobra, lecimy na tamte gniazdo. Zobaczmy. Zobaczmy jak... Zobaczmy jak będzie je się pokonywało. To na pewno nie będzie łatwo. Co my tu mamy? Mamy dwa gniazda. Oraz kilka małych czerwi. Kilka. Nie jakoś specjalnie dużo, ale i nie mało. Rybki w dłoni do ataku.
Okej. Okej, nie jest źle. Ważne, żeby zabić czerwia i żeby móc się zająć gniazdami. Dobra. W tym miejscu mogę atakować gniazdo, a czerw nic mi nie zrobi. <laughs> W porządku. Więc te gniazdo zostanie zniszczone, jedno i drugie. Oczywiście samymi czerwiami zajmę się później. Teraz to, co chcę zrobić, to rozwalić gniazdo. Okej, gniazdo rozwalone. Gniazdo rozwalone, więc mam spokój. Dobra, mogę wracać do bazy. Stamtąd już mnie nie zaatakują. Chyba że stworzył gniazdo nagle. <laughs> Kolejne. Ja w tym czasie sobie zwiedzę nieco górę. Tutaj jest sporo klifów. Klify wszędzie. Ale gniazda nie widzę żadnego. Ani jednego. A to dobrze. Sobie te drzewo zetnę, bo mi przeszkadza. Jest drzewo, to drzewa nie będzie. Bardzo dobrze, tam nic nie ma. Zatem względnie jestem bezpieczny. Kolejne gniazdo będzie te. Do eliminacji już niedługiej. Zbiorę sobie te kamienie. Nie zamiast wykorzystywać wiertnicę, ręcznie zbiorę kamienie na odpowiednią ilość piecy, a odpowiednia ilość piecy będzie mi potrzebna, żeby stworzyć przepalarnię. A prze-, za przepalarnię trzeba będzie się wziąć w końcu. No, trzeba będzie się wziąć. E, te kamienie też sobie zbiorę. Bez przepalarni w końcu daleko się nie zajdzie. A dobrze będzie, jakby była odpowiedniej wielkości. Przynajmniej na tyle, żeby zasilić już podstawową bazę. Zasilić podstawową bazę i móc stworzyć odpowiednie rzeczy. Przy okazji nie, nie zbadałem chyba żadnych murów jeszcze. Hehehe. Ale już stal mi się właśnie bada. O, to to, że mi się bada stal, to jest całkiem przyjemne. Będę musiał spojrzeć na okno badań, chyba.
Zobaczyć okno badań. A to zobaczę właśnie teraz. Tak, optyka nie jest mi konieczna. Nie, jest mi konieczna. Dobra, więc optyka będzie tworzona. Technika laserowa to jest coś, co bym chciał, ale <laughs> w tym momencie to nie jest możliwe. Stalowy topór, wiecie co, sobie to zbadam. Ciężki pancerz nie jest mi konieczny, elektronika właśnie teraz się będzie badać. No to logistyczne pakiety naukowe to jest coś, co będę potrzebował. Poza tym, no, szybkostrzelność i te obrażenia fizyczne także już mi się przydadzą. Ok, powiedzmy, że jeżeli chodzi o kolejkę badań, to tyle wystarczy. Szybki podajnik też niech będzie. Niech się zbada, a raczej będę mógł to zbadać, zanim stworzę kolejną część badań. Kolejną część pakietów naukowych. Ty tutaj nie masz węgla. A ciebie mogę stąd już usunąć. Yy, Okej, może być to tu, to tu, to tu. Chcę oddzielić żelazo od węgla. I tak samo jak będę miał inne surowce, to też będę chciał je oddzielić. Na przykład tutaj żelazo od kamienia też będę chciał oddzielić. Nie jestem pewien, czy to dobry pomysł w tym momencie to robić, ale zobaczymy. Wszystko i tak się powinno w miarę zgadzać. Dobra, więcej żelaznych płytek i więcej miedzianych płytek. Chociaż część sobie zabiorę, żeby stworzyć podajniki. trzydzieści siedem podajników. One potem będą zamienione na szybkie, ale to już są podstawy. To są już podstawy nowej, nowej bazy, nowej przepalarni. <laughs> I pójdę wstawić więcej kotłów parowych. To tam prąd teraz już nieco chyba więcej powinien być zużywany. Więcej zużywany, więc więcej prądu potrzebuję. O, chyba nie jest źle. Chyba nie jest źle, ale i tak wstawię. Tak wstawię. Jaka odległość między nimi? Jak ja w ogóle będę chciał zrobić elektrownię, żeby ona była taka, jaka chcę? Jeszcze nie wiem.
Okej. Fajnie, że mi się podajniki stworzyły, ale ja teraz chcę coś innego. Okej, teraz chcę silniki. Jeden silnik i drugi silnik, bardzo dobrze. No i tutaj idzie węgiel. Węgiel na nagrzanie i stworzenie pary. Jak widać, temperatura właśnie wlazła na odpowiedni poziom, para wodna już jest. Teraz będzie to tylko utrzymywane, więc ten węgiel bardzo wolno będzie schodził. To mi się podoba, ale stworzę tylko skrzynki też do tego. Tymczasowe oczywiście. To nie będzie stały sposób zasilania, ale pozwoli mi przynajmniej na pewien czas zaspokoić ten głód węglowy. Głód węglowy. <laughs> Hehe, ciekawie to nazwałem. I bardzo dobrze, na ten odcinek chyba będzie tyle. Jedno gniazdo zniszczone. Technologia poszła do przodu. Te gniazdo trzeba będzie się zająć nim następnym. Pewnie w następnym odcinku się nim zajmiemy. Niemal na pewno. Ale to, co w następnym odcinku, to będzie w następnym odcinku. A na ten odcinek to będzie na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Zapraszam Was do subskrypcji kanału oczywiście, zostawienia w górę, jeżeli Wam się podobało. No i zobaczymy się w następnym odcinku na Deathworldzie. Dalej nie zmieniłem mojego stroju. Heh.